Tajemnica kaszubskich nocnych wędrowców. Na Kaszubach od kilkudziesięciu lat odnotowuje się zjawisko, które długo uznawano za legendę, aż do momentu, gdy potwierdziły je fotopułapki i badacze z gdańskiej uczelni. Chodzi o tak zwane nocne wędrowce, czyli pojedyncze zwierzęta, które pojawiają się na polanach jedynie na kilka minut, po czym znikają bez śladu. Najbardziej zagadkowe jest to, że zwierzęta te nie zostawiają żadnych odcisków ani śladów przemarszu, mimo że teren to wilgotne lasy. Na zdjęciach uwieczniono sylwetki przypominające lisa, kunę lub niewielkiego drapieżnika. Lecz poruszają się w sposób nietypowy, krótkimi skokami i z nienaturalnie prostą linią grzbietu. Analiza nagrań wykazała, że ich oczy odbijają światło w sposób inny niż znane ssaki nocne, a temperatura ciała, mierzona kamerą termowizyjną, jest nieco niższa niż u typowych zwierząt tego regionu. Do dziś nie ustalono, do jakiego gatunku należą. Pewne jest jedno. Zjawisko jest realne, udokumentowane i nadal pozostaje jedną z najbardziej zagadkowych tajemnic polskich lasów.